Dzisiaj realizuję trip, który od bardzo dawna chodzi mi po głowie. No, będzie ciekawie. Just look at this shit. Tutaj szlak przecina ostatnią drogę, więc wbijam się już teraz prosto na rozlewisko Nidy. No cool. No i słońce w zasadzie skryło się za horyzontem. Ale widok stąd jest kosmiczny. Siemanko. Dzisiaj realizuję trip, który od bardzo dawna chodzi mi po głowie. Jako że jestem trochę takim miłośnikiem kolei, to od dawna na fatbike'u chciałem się przejechać szlakiem kolejki wąskotorowej Jędrzejów Ponidzie. Jest to około trzydzieści kilometrów przez bardzo ciekawe tereny. Mamy dziś czwartek, dwudziestego pierwszego stycznia. Jest y, godzina dziesiąta dwadzieścia i generalnie jedzie się trochę ciężko po, po śniegu, po wczoraj z wierzchu przytopniał, w nocy przymarzło i to trochę i zrobiła się taka skorupka, którą dość ciężko przebić fatbike'iem, ale spokojnie poczekam, aż słońce to trochę ogrzeje i na pewno ta skorupka się rozpuści i wtedy będzie raz, że trochę lżej będzie się jechać, a dwa, że ciszej. W sumie to mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek słychać z tego, co mówię. Ze względu na właśnie dość ciężki na ten moment śnieg do jazdy, pierwsze kilometry pokonam sobie ścieżką rowerową, która biegnie wzdłuż torów. Myślę, że będzie można uznać tą część za zaliczoną, mimo że nie jadę torowiskiem, ale jeszcze się najeżdżę dzisiaj torowiskiem. trzydzieści kilometrów jest do zrobienia, jak mówiłem, więc spory kawałek jak na fatbike'a. Tutaj w cieniu widzę, że cały dzień wczoraj praktycznie odwilż nie dosięgła śniegu i jest puszysty, jedzie się sto razy lżej i dużo ciszej. No jest taka mikroskopijna skorupka, ale coś, co w zupełności nie przeszkadza. O, ale się cieszę, że zdecydowałem się na tą wycieczkę dzisiaj. Jeszcze zima jest tutaj, jak widać, w pełni. Wow! Wygląda na to, że chyba jednak pomyliłem się, sądząc, że to będzie całkowicie płaska wycieczka, bo jak na razie cisnę trochę pod górkę. Co przy takim śniegu, no nie powiem, ale jest pewnym wysiłkiem. Jest mi dość ciepło, jak widać.
Śmiało, spokojnie mogę sobie śmigać bez rękawic. To też muszę przyznać, wina tych gripów Essi, bo są zrobione z takiego piankowego silikonu i naprawdę jest on dużo, dużo cieplejszy w dotyku niż gumowe gripy. Odkrycie tej zimy, jeśli chodzi o powiedzmy takie kwestie ubioru i zachowania temperatury ciała. Ręce nie tracą tak szybko ciepła. Ale no kurde, jest pięknie. No coś kurde niesamowitego. Wow. Ale kawał takiej śnieżnej pustyni. Czuję, że to będzie super trip. Uff. Ciągle pod górkę. Ja nie wiem, co jest grane. A jeszcze ten śnieg jest najgorszy z możliwych do jazdy. Po prostu jest taka orka. A co ciekawe, czas mija, a wcale to nie dopuszcza. Ciągle jest ta skorupka na wierzchu, ja nie wiem ile jeszcze. Momentami to mam nawet myśli, żeby zatrzymać się i poczekać z godziny. <laughs> Nie no, żartuję, jadę dalej. Ta kolejka wąskotorowa od samego Jędrzejowa biegnie równolegle wzdłuż linii hutniczo-siarkowej. Mamy tutaj po prawej stronie, nie wiem, jakiś może kilometr. Przed chwilą przejechał tam pociąg spalinowy oczywiście, bo to jest, bo linia hutniczo-siarkowa jest linią niezelektryfikowaną i poruszają się tam tylko pociągi spalinowe. Jest to jedyna linia tego typu w Polsce, gdzie mamy rosyjski rozstaw szyn. Żaden polski pociąg tam nie pojedzie. No, widzę tą linię tutaj L H S. Jest w sumie ze trzysta metrów ode mnie. Ale jest pięknie i spokojnie. Prosto jak w mordę strzelił. A zobaczcie to na horyzoncie. Płaskowyż Pińczowski. Sprawdziłem na geoportalu i jest stąd dwanaście i siedemdziesiąt pięć setnych kilometra w linii prostej. Także powietrze dzisiaj średnio przejrzyste jest. I tam właśnie zamierzam skończyć dzisiaj tripa widoczkiem. Mam nadzieję, że jeszcze będzie jakiś śnieg. Jak na razie dochodzi południe, a średnio chcę rozmarzać. Czy w sumie czuć, że jest taki lepki już, ale ta skorupka z wierzchu jednak się utrzymuje. O nie powiem, bo męczy to strasznie. Proszę, jaka piękna przystań rowerowa. Fajny, fajny.
Już chyba jakaś stacja kolejki tutaj nawet po prawej jest drugi tor. Trochę zarośnięty i raczej nieużywany, ale jak coś, pociągi mogły się tutaj kiedyś wymijać. No trochę szkoda, że takie atrakcje są tak zapuszczone. Myślę, że to mogłoby być super, jakby to rozwinąć. Na horyzoncie po lewej dwa trzy kilometry stąd widzę las i prawdopodobnie to tam kończy się ścieżka rowerowa. Tam zacznie się tak naprawdę chyba zabawa dopiero. <laughs> Tutaj to taka rozgrzewka jest. Zwis kamery numer jeden dzisiaj. Dziwna sprawa, bo z podłączonym powerbankiem nie chce startować nagrywanie. Jak się tylko odepnie powerbank, to od razu startuje. Ekstra. Chciałem dzisiaj generalnie przetestować takie rozwiązanie, żeby właśnie jeździć z podłączonym powerbankiem cały czas, doładowywać baterię, bo no niestety na ostatniej wycieczce jedna bateria nagrała może z dwanaście minut. Strasznie tracą pojemność w niskich temperaturach te baterie. Niby oryginalny GoPro. Nagrywa. Przed wjazdem do lasu tutaj termometr pokazywał sześć i pół stopnia, ale myślę, że zaraz temperatura gwałtownie spadnie na wskaźniku. Wiem, że kolejka nie jeździ, ale i tak przed każdym przejazdem przez tory muszę się obejrzeć. Taki już nawyk. Ale w sumie dobry nawyk. No, to w tym momencie ta ścieżka rowerowa zamienia się w taką ścieżkę. No, będzie ciekawie. <laughs> Dobra, lecę, jest dwunasta trzydzieści. Ciężej się trochę jedzie niż myślałem, ale nie jest tragicznie. Myślę, że dojadę do końca. The fun begins. Oh no. Kurna. Jak tak będzie się jechać, to masakra. Mam nadzieję właśnie, że nie będzie czuć jakoś tych podkładów. Nie jest tragicznie, tylko momentami się podskakuje. Ale kurde, jest tutaj parę stopni niższa temperatura. Masakra. Strzelam, że jest gdzieś ze maksymalnie dwa.
Just look at this shit. Wszystko tutaj jest zajebiście wygląda teraz. A już czwartek albo piątek w zeszłym tygodniu, świeżo po tych opadach śniegu, to tutaj to musiało, musiało być po prostu jak w jakiejś, nie wiem, magicznym świecie, naprawdę. Te drzewa pewnie wszystkie były oblepione śniegiem. Wyjeżdżam z lasu, trochę w trochę bardziej otwarte tereny i fajny widok tutaj jest. Po lewej zaraz pod słupem jest most na linii L H S. Prawdopodobnie pod tym mostem będę przejeżdżał, a po prawej stronie widać już dużo bardziej wyraźnie płaskowyż pińczowski. Holy shit! Skrzyżowanie z L H S. It's fucking cool. Po raz pierwszy chyba jadę na nasypie. Tutaj szlak przecina ostatnią drogę, więc wbijam się już teraz prosto na rozlewisko Nidy. Spoczko. Skorzystam na razie z tej równoległej drogi, żeby dać trochę plecom odpocząć, bo na tym torowisku strasznie się podskakuje. Trochę się tamtą drogą na dole zapędziłem. Za bardzo zjechałem w krzaki. No ale udało mi się znaleźć przez przejście przez takie krzory i oto jestem przy pierwszym takim fajniejszym moście. No cool. Kurde, ile to ma lat. Nice. Czy to może być Nida? Holy shit, chyba tak. Nice. Tam w oddali widać most na L H S-ie, ale super. I pomyśleć, że jeszcze dzisiaj rano, a właściwie wczoraj wieczorem zastanawiałem się, czy, czy będzie śnieg, czy opłaca się w ogóle iść na tego tripa.
No więc zaczęła się ta sekcja długich mostów i pomyślałem sobie, że sobie tutaj gdzieś siądę i zjem, bo tam dalej na rozjeździe torów to wiedziałem, że trwa jakaś budowa, są ludzie, kręcą się pracownicy jacyś, więc tutaj na pewno w ciszy i spokoju sobie zjem. piętnasta cztery. No jak chcę do Pińczowa dojechać, no to nie zostało mi za wiele czasu. No, muszę przyznać, że trip jest prima sort. Tutaj znowu muszę zejść i prowadzić, ale jest naprawdę ekstra. To już ostatni mostek, jaki mam do przejścia przed Ujmianowicami. Ciężko się trochę po tym idzie, ale wygląda to naprawdę super. Kurde. No muszę przyznać, że jeszcze do samego Pińczowa jest kawałek. I albo się pospieszę, albo nie wiem. Na pewno będę jechał już po ciemku. O. No jestem już naprawdę blisko. Płaskowyż Pińczowski widzę cały. Pozostało mi go tylko jeszcze objechać i już będę w, Pisz- w Pińczowie. No i słońce w zasadzie skryło się za horyzontem. So cool. Wow. Ekstra traska. Wow. O. Ten odcinek końcowy jednak ma takie swoje przebłyski. Wow. Po lewej stronie mnie jest droga asfaltowa w Skowronka, w Skowronnie. I po centralnie na godzinie dziewiątej jest płaskowyż pińczowski. Objeżdżam go teraz od prawej strony. Powoli się już robi zmrok, ale w sumie nie jest źle. Może nawet się uda dojechać do Pińczowa bez użycia lampeczek. Tutaj na górze i na początku płaskowyżu znalazłem jakąś altankę widokową. Wbijam tam, bo nie mogę tego przepuścić. Już tutaj <clears throat> widok jest naprawdę niezły. No wiesz, że spoko, tutaj wejście na górę nie zajęło mi tak dużo czasu, jak myślałem, że zajmie. Kurde, troszkę wcześniej jakbym był. Ale widok stąd jest kosmiczny. No dobra, spróbuję stąd zjechać, zobaczymy, co z tego będzie. Nie jest wysoko, ale jest tak dość stromawo. Tutaj jest dobre miejsce na zejście. I tam do, na dół do asfaltu. Iha. No końcówka jest taka jasny chujec. Juhu. Uuu.
Stamtąd właśnie przed chwilą zjechałem. <laughs> Ta końcówka była nie, szczególnie niezła. A moja ścieżka prowadzi tutaj na wschód dalej. Robię ostatnie trzy i pół kilometra szlakiem kolejki wąskotorowej. Jest jeszcze w miarę widno i w sumie mógłbym jechać bez lampeczek, ale właśnie takich rzeczy już trochę nie widać w tym świetle dziennym, którego prawie w ogóle nie ma. Jadę trochę na takim nasypie teraz. Droga, przez którą przez chwilę jechałem, jest po prawej stronie na dole. No i muszę przyznać, że też tutaj jest całkiem ładnie. Jakieś trzysta metrów przed sobą widzę już znak ronda, przy którym kończą się tory. I znajduje się tam stacja końcowa kolejki. Jak również końcowy punkt mojej wycieczki. O, jeszcze parę metrów końcowych torów. Jest. No, dziękuję, dobranoc. Pińczów. trzydzieści kilometrów, siedem godzin. Optymalna trasa, optymalny dystans. No dobra, czas się pożegnać. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. W planie kolejne jakieś rzeczy. Słuchajcie, dzięki. Do zobaczyska. Pamiętajcie, trzeba dużo trenować, bo sezon się zapowiada konkretny. No, wyjazdy Bike Adventures będą takie będą. Trenujcie, narka.